Witam drogie skorpiony, raki i ryby. No i mamy nów księżyca, a przy tym jeszcze mamy Boże Narodzenie. Więc chcę Wam złożyć najlepsze życzenia. Niech Wam się Wasze marzenia spełnią i uiszczą, a zwłaszcza teraz właśnie, kiedy mamy nów księżyca, możemy pisać nowe intencje, co chcemy osiągnąć, co chcemy mieć, co chcielibyśmy po prostu zrealizować. Więc piszemy to na karteluszce, zapalamy małą świeczunię i wymieniamy. Wymieniamy po kolei, tym bardziej, że tak jak powiedziałam, ten nów księżyca jest połączony z Bożym Narodzeniem, więc jest bardzo silny. No i jak już wypiszemy, to palimy karteluszkę, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Przy tym możemy powiedzieć swoją modlitwę własną i niech już po prostu aniołki i wszechświat nad tym pracują. Witamy praktycznie inspirujący nów księżyca w Strzelcu 22 grudnia 2014. Mamy możliwość na nowy start życia, świeży cykl i nowe idee, czy też wizję przyszłości. Zrównujemy się z naszą najgłębszą prawdą i dostajemy odwagi do dalszych posunięć z głębi naszej duszy. Kreujemy naszą przyszłość i z wielką oczywiście potęgą naszej wizji. Posuwaj się do przodu, aby polepszyć nasze życie. Merkury jest w Koziorożcu od 16 grudnia do 4 stycznia 2015. Nasze myślenie jest metodyczne, trzeźwe i bardzo praktyczne. Realia wchodzą nam na scenę. Nasza mowa jest bardzo sensowna i precyzja jest dla nas bardzo ważna. Wenus jest w Koziorożcu od 10 grudnia do 3 stycznia 2015. Podchodzimy poważnie do spraw finansowych i dodajemy energii w związkach z pracownikami czy też interesem. Będziemy łatwiej się porozumiewać pod wpływem Wenus. Będziemy łatwiej nawiązywać kontakty z ludźmi, którzy nam dodają otuchy i nas podbudowują. Nasze ambicje się też po prostu zwiększą. No i na końcu Finally, <laughs> jak ja to mówię, Saturn wchodzi do Strzelca 23 grudnia i będzie w tym znaku do 14 czerwca 2015 i później znowu od 17 września 2015 aż do 20 grudnia 2017. A od 14 czerwca do 17 września cofnie się do Skorpiona. Oczywiście rok 2015. No ale <laughs> damy sobie z nim jako Skorpiony radę, bo u nas już był te 2,5 roku, więc te 2,5 miesiąca to jest pestka w porównaniu do reszty. No niemniej jednak nie wszyscy to tak, nie wszystkie skorpiony to tak odczują, czy też raki i ryby, dlatego że to jest zależne od tego, czy znak Strzelca jest na waszym wykresie urodzeniowym. No i oczywiście Saturna praktycznie pełny cykl trwa 28-29 lat i spędza w każdym znaku, tak jak już powiedziałam, średnio 2,5 roku. Także to tyle, jeśli chodzi o paź monet, król kijów i dziesiątka kijów. Król kijów, dziesiątka kijów. No, więc pierwszą waszą kartą musiałam jej położyć, bo no niestety zapomniałam wcześniej, ale to nic. Pierwszą waszą kartą jest dziesiątka kijów, drogie skorpiony, raki i ryby. I tu jest zmiana w pracy lub pracy na lepszą. Jeżeli szukasz pracy, to dostaniesz po prostu dobrą ofertę, no ale oczywiście składaj wszędzie podania. Finansowa poprawa i satysfakcja.
Następną jest król kijów. I to jest bliźnięta waga wodnik lub strzelec, lew i baran. Bliźnięta waga wodnik, król kijów lub strzelec, <clears throat> baran albo lew. No i tu jest bardzo, to jest praktycznie bardzo odpowiedzialny mężczyzna. Można mu ufać. Zawsze gotowy do pomocy. Wesoły i towarzyski. Zawsze podejmuje dobre finansowe decyzje. I wygląda to na to, że on ci dużo pomoże, jeśli chodzi o finanse. Może to również być i urzędnik bankowy lub <clears throat> pracownik z jakiejś finansowej instytucji. No, ostatnią waszą kartą podsumowującą jest paź monet. I to może być byk, panna albo koziorożec. To jest relatywnie dość młoda osoba. Do 35-40 lat. Bardzo inteligentna i utalentowana. Możliwość dojścia do wielkich osiągnięć. Możesz dostać też pozytywną wiadomość związaną z Twoją przyszłością lub też osoby z Twojego bliskiego otoczenia lub właśnie tej osoby, czyli byk, panna, koziorożec. <clears throat> To jest osoba do 35-40 roku życia i to może być albo on, albo ona, czyli albo mężczyzna, albo kobieta, bo paź reprezentuje właśnie i kobietę, i mężczyznę. Ok. Przypływ, tu może być też i przypływ pieniędzy i może zostać też zaproszony w odwiedziny lub na wycieczkę. W każdym bądź razie możesz dostać też pozytywną wiadomość związaną z Twoją przyszłością lub też osoby z Twojego bliskiego otoczenia, albo też i właśnie tej osoby <clears throat> młodej. Ostatnią Jest Omega. Karta anielska Omega. I karta mówi: zwycięstwo, twoje marzenia i pragnienia się po prostu spełnią. Rób tak dalej i tak trzymaj. Śliczna karta. Także nic ci więcej nie trzeba, drogi Skorpionie, Raku i Rybo. Kończysz bardzo ładnie stary rok i jestem święcie przekonana, że nowy będzie jeszcze lepszy. Jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem są praktycznie moje namiary, moja e-mail i moja strona internetowa. Ja w przeciągu 2-3 dni zawsze odpisuję. Sesja trwa 20-30 minut i kosztuje dla Was w Polsce, zaznaczam dla Was w Polsce, $20. I robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które jest bardzo teraz popularne. Także w pierwszym rzędzie zawsze pierw proszę zapłacić, a dopiero później mogę Was, tym sposobem mogę Was praktycznie nanieść na swoją listę oczekujących. Także to by było tyle. Życzę Wam wesołych świąt Bożego Narodzenia i mam nadzieję, że dostaniecie miłe prezenty, z których się jak zwykle wszyscy cieszą. I niech Was Bozia błogosławi, a aniołki wiodą na wysokie szczyty. I proszę mnie zaprenumerować. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.